Witam Was, moi drodzy, w drugim materiale testowym z gry z, z, z Zagrajmy w Hatred, z tej strony Johnny i cóż, kontynuujemy przygodę w grze, zabijając kolejne ofiary, policjantów, cywili i wszystko inne, co się stanie nam na drodze. No i tyle, jedziemy z koksem. Wykop drzwi. Czy tutaj w ogóle jest jeszcze jakiś żywy człowiek? Czy wybiłem absolutnie wszystkich? Tutaj jest, jedna, jeden, jest jeden, ale niestety jest tylko i wyłącznie martwy. Także będę musiał się chyba właśnie udać na komisariat i coś mi się wydaje, że temu poświęcony będzie ten materiał. Może będzie krótszy, nie wiadomo, zobaczymy. W każdym razie jest mnóstwo, mnóstwo policjantów. Będzie za kogo zabijać. Przebiegniemy się trochę szybciutko. Wszyscy oczywiście już wiedzą, że tu jestem, także nie będzie żadnej niespodzianki. Szyby nie można rozwalić, także mogą nas pocałować w dytka, że tak powiem. Tu jest jedno jedyne wejście na, policja, na komisariat policji, także zobaczymy, czy będą aż tak głupi i do mnie przyjdą. Nie mam niestety granatów i to jest bole, boleśny, bolesny fakt. Idzie, jakiś debil idzie, czy mi się wydaje. Próbują. Egzekucja. Kurwa, nie da się. Wszystkich. Oje, dobra, szybko, szybko, bo muszę zdrowie odzyskać. Dobra. Na, na tych się już pewnie nie da odzyskać zdrowia, bo chyba zginęli. Dobra, trzeba zmienić pozycję, bo wiedzą, że tu jestem. O, od tyłu będzie szedł chyba. No i słodko.
You don't deserve a natural death.
Kolejny, kolejny zabity policjant. My powoli będziemy się przedzierać do komisariatu policji. Gardziołko poderżnięte. Na mapie jeszcze mnóstwo policjantów. Lecz ich ilość się zmniejsza z każdym strzałem. Egzekucja.
No, chciałbym wejść na ten komisariat od tyłu, żeby nie wchodzić frontowymi drzwiami. Oczywiście wszystkie szyby są kuloodporne. Tutaj widać w celach więźniów. Czy ja jestem w stanie... O, jest egzekucja.
Can you hear your guardian angel crying? I can.
Egzekucja? Egzekucja. No, łeb, łeb, zgn...
Fucking worthless.
<laughs> łeb zgnieciony. Możemy powoli, powoli wbijać się do komisariatu policji. Szkoda, że nie ma granatów. Przydałoby się. Tu jest mnóstwo, widzę, kamizelek, mnóstwo pistoletów. Przeładuj broń przede wszystkim. I powoli próbujemy wbijać do tego, do tego tu pomieszczenia.
A new year of genocide.
No cóż, nie było to trudne. Kamizelka wzięta, amunicja wzięta. Zobaczymy, czy będą aż tak głupi, żeby tu wejść. Schylę się. I poczekamy na rozwój wydarzeń. Czy ktoś w ogóle będzie chciał tu wejść do mnie i, i próbować mnie rozwalić? Oni próbują mnie trafić, ale coś im nie wychodzi. O, egzekucję zrobimy. Cześć. Nara. Nie ma tak jedna osoba ze strzelbą wchodząc na komisariat rozwalająca wszystko, co się rusza. Nikt nie jest w stanie jej zatrzymać. Oczywiście to jest łatwy poziom trudności, więc to logiczne, że mi tak łatwo idzie, a z drugiej strony nie chce mi się szczerze mówiąc męczyć. Gdyby nie to, że mi kolega zasponsorował tą grę, to raczej bym jej nie tknął, szczerze mówiąc, bo byłem od początku nastawiony dość tak neutralno-negatywnie. No zbyt ambitna, zbyt ambitna to ta produkcja nie jest. Ale tak, żeby się rozluźnić, żeby się odstresować, jest to pewna pozycja. W jakim normalnym amerykańskim mieście wchodzi na, na komisariat koleś ze strzelbą i jest w stanie rozwalić wszystkich w okolicy? Dobra, wchodzimy do środka.
Ta gra bardzo przypomina Postala i coś, co grałem niedawno, czyli um, Hotline Miami. Co tu jeszcze we mnie? U. Może wejdziemy do góry, zobaczymy. Kiepsko ze zdrowiem. <laughs> Next. E, muszę przyznać, że gra niestety nie jest zoptymalizowana, gdyż na najwyższych ustawieniach graficznych e, nie osiągam nawet siedemdziesięciu klatek na sekundę. Bez streamu oczywiście. Z samym tylko nagrywaniem. Także nie jest to zbyt dobra informacja dla mnie. Przy okazji mam delikatne zawiechy, widzę w klatek, trzydzieści pięć F P S ów w tej chwili miałem. Także gra nie jest zoptymalizowana, chociaż powinna. Gra działa na silniku Unreal Engine trzy bodajże. Nie będziemy przechodzić tu przez cały komisariat, tylko wejdziemy sobie do drugiej strony i rozwalimy resztę od tyłu wchodząc. Bo tu jeszcze widzę się paru ostało. Dokładnie tak. Nie zadzieraj ze mną.
Lambs to the slaughter. I like it.
Tu jeszcze jest kilku cwaniaków, widzę. Można ich rozwalić. Nie, tego już nie zrobię. Nad nim już egzekucji nie zrobię. No i czy mogę tu wejść? Nie, nie mogę tu wejść. Też pewnie nie mogę wejść. Nie. No chyba, chyba żebym wszystkich rozwalił na tym poziomie. Teraz czeka mnie, czekają mnie kanały, ale to pewnie już w kolejnym materiale. Chyba że sobie jeszcze pochodzę po mieście i pozabijam ludność.
Póki co to wychodzimy z komisariatu, przeładujemy sobie amunicję i sobie jeszcze pochodzimy po mieście. Chociaż widzę, że tu chyba wszyscy padli. A nie, koniec misji niestety.
I never thought it would be so easy to slaughter my whole neighborhood. I can feel their pain, their suffering flowing through my veins. It's like the most intense drug. And I need more. Much more. The human shields have arrived. I'll hide and prepare an ambush. It's time to shoot some canned meat. <laughs>
No i w taki oto sposób kończy się pierwszy level. Ja w tym momencie wam podziękuję i widzimy się być może w trzecim gameplayu z Zagrajmy w Hatred. Był z wami Johnny. Do zobaczenia. Czołem.